Jak bezpłatnie sprawdzić, czy Twoje mieszkanie nie będzie depresyjne? To jest absolutny wow. Spójrz.
Wchodzimy na aplikację app shadow map kropka org i wpisujemy adres interesującej nas nieruchomości. Na przykład Nadmorski Dwór jeden Gdańsk. I to jest interesujące nas mieszkanie. Ono jest dwustronne. No i wiadomo, o tej porze no to nie ma słoneczka, ale sobie możemy zrobić zmianę godziny na godzinę siódmą trzydzieści. Więc widzimy, kiedy się u nas w salonie zacznie pojawiać słońce. No tak realnie od dziesiątej zaczną już promienie wpadać i przez cały dzień będzie słońce operowało nam przed oknami salonu aż do zachodu słońca. Jest to absolutne wow. Dzięki temu możesz zaoszczędzić kupienia sobie depresyjnego mieszkania, w którym nigdy nie będzie słońca.
Jeśli to było dla Ciebie interesujące, zachowaj tę rolkę na później. Ja nazywam się Julia Lewandowska. Zapraszam Cię do swojego świata nieruchomości.